Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Crusader Kings 3. Ja jestem Kilowski, to oczywiście jest Crusader Kings 3 i nasze zmaganie jako Habsburgowie. W ostatnim odcinku straciliśmy stołek cesarski z tego powodu, że wypowiedział nam wojnę nikt inny jak sam Ludolf, skrzykując za sobą całą masę przeróżnych lordów. No i niestety musieliśmy się poddać. Jednakowoż nie jest w żadnym razie to nasz upadek, a bardziej czas na przemyślenie pewnych spraw i rozwiązanie ich, póki jeszcze możemy. Do tych spraw nierozwiązanych na pewno należy to, że nie mamy jeszcze dobrze wyspecjalizowanych ziem do stacjonowania naszych wojsk. Tyle lat minęło, a jakoś tam się ciągle przywijają te prowincje, przez co trudno jest dobrze je wyspecjalizować w kierunku oczywiście efektywnego stacjonowania na przykład właśnie kawalerii, ciężkozbrojnych. Teraz ciężkozbrojnych wysłałem w ogóle do Wiednia, bo tam się okazało, że mam lepsze budynki. Generalnie takich problemów jest akurat sporo. Inną kwestią jest oczywiście to, że potrzebujemy od cesarza zmian w naszym kontrakcie wasalnym. Dlatego prosimy o niskie podatki, prawo Wielkiej Marchi, no bo jednak nie da się ukryć tego, że nasza Szwajcaria stała się wielka i na pewno jest ona zachodnią bramą do imperium, chroniącą imperium właśnie przed Frankami. A żeby oczywiście Ludolf się zgodził, to zwiększymy jeszcze bardziej udział pospolitego ruszenia wśród żołnierzy cesarza. Nam akurat ci poborowi nie są jakoś tak bardzo potrzebni, więc mogę się ich troszeczkę bardziej pozbyć, byleby tylko pieniądze zapełniały nasz skarbiec. Dzięki już tak wysokim dochodom jesteśmy w stanie coraz agresywniej rozwijać przeróżne budynki, takie jak na przykład mury i wieże celem ulepszania ciężkozbrojnych jeźdźców, czy na przykład Hohenau celem postawienia tam kogokolwiek. Prawdopodobnie ci ktokolwiek to są konni, którzy nie mają innych stajni, gdzie mogliby przesiadywać. Ale jak też właśnie mówiłem, muszę sobie pozarządzać tymi terenami, zobaczyć, co się w ogóle dzieje w tym moim królestwie, bo trochę o nim zapomniałem, nie ukrywam. Zatem spójrzmy na Argowię. W Argowni siedzą sobie łucznicy i mają tutaj obozy milicji. Spoko. Reszta to po prostu dochodówka oraz mury i wieże, no bo teoretycznie warto to zawsze stawiać. Chociaż sam nie jestem fanem budowania tych fortów. Kolejna, Genewa. Tutaj mamy już sobie lekko zbrojnych piechurów, mamy oczywiście obozy milicji, mamy nawet pastwiska na wzgórzach, które odrobinkę wzmacniają harcowników. Ba, nawet jeszcze mamy tutaj dodatkowe forty, które również wzmacniają harcowników. Czyli tutaj na tych wzgórzach ściśle mamy taki bardziej fokus na ulepszenie tych harcowników, chociaż gdybym się tak pozbył tych wałów obronnych, to chyba nic wielkiego by się nie stało, ale zamiast tego, no w sumie miałbym co postawić, bo chciałem powiedzieć, że nie miałbym co to postawić, ale jak widać, jest tu co postawić. W takim razie postawię sobie tutaj chyba młyny wodne, ponieważ to mi obniży koszty budowy w tej prowincji, a jako że gospodarstwa są mało wartościowe jako budyneczki, no to właśnie młyny wodne będą znacznie bardziej wartościowe. Berno, nasza stolica. Jak też mówiłem, tutaj sobie rozwijamy baszty, postawiłem sobie nawet pola turniejowe, mamy oczywiście zagrodę dla koni, generalnie wszystko po to, żeby ciężko zbrojni jeźdźcy mieli jak najwięcej bonusów.
Albo powiedzmy to lepiej, żeby ciężko zbrojni jeźdźcy byli jak najlepiej wytrenowani i przygotowani do boju. O! Wiedeń. Tutaj mamy kowali koronnych. Nie wydaje mi się, żeby budowa jakichś wielkich fortyfikacji miała tutaj sens. To ja wywalę w ogóle dziedziniec, który mamy tutaj postawiony, a postawię tutaj chyba najmądrzejszy budynek w tym momencie, czyli albo koszary, albo zgrupowanie pułkowe. Obydwa te budynki są oczywiście dobre pod budowę siły zbrojnych, oczywiście zgrupowanie pułkowe jest odrobinkę słabsze, z drugiej strony jednak dostajemy pasywny upust od kosztów zbrojnych ogólny, więc gdyby to tak bardziej ulepszyć, to rzeczywiście to mogłoby wyglądać całkiem dobrze. Ale wydaje mi się, że chyba wpierw jednak postawię sobie koszary, a potem dopiero postawię sobie już te zgrupowanie, kiedy będziemy mieli piątego slota. W ramach jeszcze samej Austrii zamierzam stacjonować pikinierami również w Krems, ale żeby to oczywiście miało sens, to musiałbym teraz również wymienić bastiony na koszary, no i to chyba będzie miało już tutaj najwięcej sensu. Więc ja tutaj jakoś bardzo nie potrzebuję zamków w Austrii. Oczywiście te zamki mogą być już bardziej w Szwajcarii, tutaj już problemu nie widzę, niech to będą tereny bardziej ufortyfikowane, skoro to jest tak czy siak granica imperium. A do Sundgau od niechcenia rzucimy sobie po prostu mangonele nasze. I też pytanie, czy przypadkiem nie mam już do wykupienia lepszej broni oblężniczej. Jak się okazuje, nie, nie mam. Ale mogę coś zrobić, co ogólnie pchnie naszą kulturę do przodu, a powinienem już to zrobić w sumie dawno temu. Więc proszę Państwa, to czas, by w ogóle stworzyć teraz kulturę szwajcarską. Będzie ona hybrydyzowana z kultury szwabskiej i przedalpejskiej. Dlaczego przedalpejskiej? Bo kultura przedalpejska ma znacznie więcej cech górskich, które zdaje mi się bardziej odpowiadają nam jako Szwajcarom, a bardziej ludziom żyjącym na ziemiach szwajcarskich. W takim razie tworzymy kulturę hybrydową, od razu mi gra zasugerowała szwajcarską, właśnie kulturę, więc to pasuje. Etos mamy ten sam, spuściznę możemy wziąć sobie środkowo-germańską, mi się wydaje, bo to ma więcej sensu, ale język już przyjmiemy sobie włoski. Choć wolałbym wysoko niemiecki, no ale no cóż, innego wyboru nie mam. Niech kolor kultury szwajcarskiej będzie taki czerwioniutki. Z tradycji zamierzam się pozbyć tych zimowych żołnierzy, bo dosłownie jest to dla mnie bezużyteczne. Zamierzam również pozbyć się republikańskiego dziedzictwa oraz zaściankowości. I według mnie skupienie się na właśnie góralach, domach w górach, pracowitości będzie miało dla nas najwięcej sensu. Ba, nawet chyba pozbędę się włoskiego merkantylizmu, bo dosłownie nie ma on dla nas żadnego sensu. Estetyka jakoś szczególnie nie ma dla nas znaczenia, chociaż wolałbym utrzymać się przy imionach szwabskich, architekturę utrzymać wciąż kontynentalno-europejską, A jeśli chodzi o kulturę w kwestii ubioru, to czerpmy z obu stylów, chociaż widzę, że wcale tutaj dużej różnicy nie ma. A jeśli chodzi o heraldykę, to oczywiście ciągnijmy zarówno z niemieckiej, jak i łacińskiej. No i dobra, to mi się podoba, tworzymy kulturę hybrydową, no i super, za nowy wiek, nową erę, nowy naród. No i teraz oczywiście jesteśmy po raz kolejny głową kultury szwajcarskiej, którą wypadałoby teraz silnie rozwinąć, ponieważ no, ta kultura szwajcarska, jak widać, powstała tylko w Bernie. Przede wszystkim wypadałoby ją również zaciągnąć tutaj do Genewy, ale to dopiero później, ponieważ wpierw wypadałoby ją zaciągnąć, tą kulturę, właśnie na tereny Argowii, Zurychu i tak dalej. Właśnie trzeba również cesarzewiczowi Stefanowi zarządzić to, żeby on brał i zmieniał kulturę u siebie. Użyjmy tych dyrektyw, ponieważ można. Te dyrektywy są spoko, tylko ja rzadko z nich korzystam, ale generalnie gdybym miał rzeczywiście klepać każdego wasala, żeby te kultury zmieniał, to byłoby bez sensu. Więc akurat tym wasalom będę kazał, żeby promowali tą kulturę szwajcarską na tych terenach, a więcej to już chyba potrzeby kompletnie nie ma, bo też i po co. Warto też zaznaczyć, że dzięki właśnie połączeniu się z północnymi Włochami udało mi się odblokować właśnie kolumny pikinierów, dzięki czemu będę w stanie za jakiś czas pozbyć się pikinierów, a rekrutować picierich, którzy oczywiście jako włócznicy są znacznie, znacznie silniejsi od pospolitych pikinierów. To widzimy, że w damage'u są lepsi dwukrotnie, więc naprawdę to jest coś dobrego. Tylko teraz tego nie mogę zrobić, ponieważ no spadł mi limit zbrojnych, z racji na to, że już nie jestem cesarzem. No i no cóż, będę musiał sobie poczekać, zanim taką reformę wprowadzę. Generalnie zbieranie sobie jakichś różnych dobrych jednostek ze świata jest zawsze przyjemne. Tam branie tych chyba Metsajavita, jakoś tak to chyba się nazywało. Metsanvartia, tak, no, czyli tych łuczników z Finlandii, czy też chyba longbowmenów od Anglików, też jest chyba nie głupie, chociaż oni teraz chyba ich nie mają. No ale niemniej na przykład branie lekkiej kawalerii od Polski, pikinierów od Włochów, to jest zawsze takie przyjemne, szczególnie w kontekście budowy wielkiego imperium, gdzie naprawdę możesz polegać na różnych nacjach budujących twoje imperium. Widzę, że dworski architekt zawsze był akurat pozycją dworską, która była dosyć droga, teraz jest już znacznie tańsza i w dodatku chyba zdaje się być teraz must have'em, ponieważ dzięki właśnie robotom publicznym jesteśmy w stanie sobie zwiększać przyrost rozwoju w stolicy, co jest oczywiście zawsze przyjemne. Z tego co widzę, to mogę zabrać Stefanowi Zurych, więc mam nadzieję, że się nie obrazi, jak to sobie zrobię. O, od razu pewnie lepiej będzie, ponieważ, no cóż, wolę mieć większą kontrolę nad tą Szwajcarią niż mniejszą. Otóż to, Zurych oddany, teraz trochę nas nie lubi, no ale no cóż, innego wyboru nie mieliśmy. A najlepiej by było, gdybym mógł sobie rozszerzyć to księstwo właśnie o ten jeden Zurych, ale to byłoby chyba już trudne, ponieważ chyba tą decyzję o rozszerzeniu naszego księstwa już raz podjąłem, żeby sobie wciągnąć Genewę, więc chyba więcej już tego zrobić nie będę mógł, a szkoda.
Urodził się drugi syn, Gebhard, który na wypadek dziedziczenia będzie dziedziczył królestwo Lotaryngii. I teraz czas zabrać trochę pieniędzy moim wasalom, bierzemy oczywiście decyzję wymuś złoto od poddanych. No i teraz pytanie, test lojalności na Adolfie, czy być może bierzemy wszystkim porówno, żeby nasze skarbce były pełne? Adolf i tak nas nie lubi, więc w sumie co to za różnica, zabierzemy tylko jemu pieniądze. Trochę nie ma nic do roboty szczególnego, bo ciągle sobie budujemy i tak dalej. Czas zwołać dwór. Zobaczmy, co patenci mają nam do powiedzenia. A i warto zauważyć, Wilhelm nie ma nogi. Pierwsza poważna sprawa dotyczy tego, że pewien chłop dowiedział się, że na wsi jest rzeźnik i żona pasterza, do której zajechała kuzynka jej siostry, no to on zaczął się zabawiać z tą kuzynką i wszyscy na wsi się zezłościli. Było to 7 księżyców temu, a może 8? Taka sytuacja. Generalnie jakiś kretyn, weźcie go, nie wiem, wywalcie stąd, bo naprawdę szkoda słów. O, teraz przybył do nas Aba, ten, którego podbiliśmy, ten, który rządził Marchią Wschodnią. Co on takiego chce? Chce, żeby prawosławni byli tak samo dobrze traktowani jak katolicy. A ja mu powiem, wiesz jak zostać dobrze traktowanym? Zostań katolikiem. I on stwierdził, kurde, to było takie proste. Następnie przychodzi do nas nasz wasal i twierdzi, że ma prawa do posiadania naszej stolicy. Ja mu nie powiem, że on ma większe prawo. O nie, rozwiążemy to mieczem. Akurat bardzo chętnie to zrobię i dokonam tego pojedynku z tego powodu, że Adolf jest słabym wojownikiem, a akurat Wilhelm jest bardzo dobry, więc powinniśmy sobie tutaj naprawdę dobrze pofechtować. Więc próbowaliśmy na początek obezwładnić wroga, następnie uderzamy, parujemy, kontratakujemy, następnie dokonujemy chwytu z sakiewką i rzucamy w niego pieniędzmi. Manewr się udał i teraz jesteśmy równi sobie, ale w tym momencie Adolf jakoś dokonuje błędu, a my uważamy, że skończy się to jak w legendach. Przez co prawdopodobnie właśnie, jak też się stało, wygrywamy pojedynek i dostaliśmy również cechę właśnie aspirującego mistrza ostrzy. Bardzo to miłe. Albo chyba nie dostaliśmy tej cechy, tylko ją rozwinęliśmy. To chyba ma więcej sensu. Dzięki temu, że oczywiście się wziął i Aba nawrócił, to oddajemy mu jego tytuł książęcy. Mocno wkurzyłem Stefana, chyba tak mocno, że aż wziął i założył sobie linię boczną dynastii. Więc powstali tutaj Bergowie, Schelklingenowie. Interesujące. Papież ogłosił krucjatę nie na Ziemię Świętą, nie wiedzieć czemu, ale na Finlandię. No spoko, możemy do niej dołączyć, kiedy się już ona rozpocznie. Ta krucjata będzie miała totalnie zero sensu, ponieważ Królestwo Finlandii jako takie już istnieje, więc ten tytuł już jest. A w dodatku Laponia, która znajduje się tutaj, no jest całkiem no, mała i słaba, przez co tak naprawdę będzie to mocny overkill, no chyba że jeszcze Bjarmaland teoretycznie dopomoże. Więc skoro już tytuł Finlandii istnieje, to ja zgaduję, że będzie to wyglądało tak, że mój beneficjent, który na przykład dostałby najwięcej terenów, no to będzie wyłącznie chyba księciem pod tym królem, bo inaczej to by nie miało sensu. No niemniej generalnie bardzo głupia decyzja papieża, ponieważ, ale mogę przekierować, o właśnie.
To jeśli papież pozwoli, to ja bardzo chętnie bym wybrał Jerozolimę jako cel wojenny. Szczególnie, że lokalne tereny naszych wrogów mogą być trochę osłabione z tego powodu, że Nizarydzi lokalnie są tutaj słabi, a powstało właśnie tutaj nowe królestwo. I ogólnie są tutaj nasi wrogowie rozdrobnieni, w dodatku Bizantyjczycy, którzy trochę sobie podbili na terenach Bliskiego Wschodu, mogliby nam tutaj troszeczkę dopomóc w swoim działaniu. Doszło do sukcesji w państwie Franków, teraz Francją rządzi młody Remiro. Jaki on śmieszny i potulny. Generalnie Remiro rządzi raptem jedną prowincją, czyli oczywiście Paryżem, i jest żałośnie słaby. Problem jest taki, że chętnie bym go już teraz zaatakował, ale za niedługo krucjata, więc wpierw krucjata o Jerozolimę, a potem ruszamy na Francję, ponieważ mamy o co ich zaatakować. A tak dokładnie potrzebuję Górną Burgundię, żeby tak troszeczkę ładniej wyrównać te granice tutaj. Bo właśnie Burgundia ma granicę tu, a w sumie gdyby zjeść obydwa te księstwa, to już w ogóle byłoby super. Mogę wykupić kolejne dziedzictwo dynastii, więc biorę mocne korzenie, dzięki czemu więcej już w krew nie ma co inwestować. Papież ogłasza krucjatę, a bardziej już wypowiada wojnę w sprawie krucjaty, no to Deus Vult i lecimy sobie prosto teraz na Jerozolimę. Oczywiście zanim wyruszę tym wojskiem, to poczekam sobie, aż całe te rycerstwo europejskie się zbierze, bo samemu to ja tam nie zamierzam jechać. Ogólnie ta krucjata wygląda bardzo obiecująco, bo naprawdę mamy gigantyczną przewagę, a nasz wróg naprawdę zmobilizował mało żołnierzy, więc to naprawdę może się udać. Warto zauważyć, że nasze zakony rycerskie mają prawie tyle samo żołnierzy, co nasi wrogowie razem wzięci, więc sami krzyżacy, templariusze i szpitalnicy naprawdę będą w stanie roznieść muzułmanów z okolic Lewantu. I wydaje mi się, że to już dobry czas, by puścić sobie tą grę, żeby armia sobie sama robiła, ponieważ tak naprawdę Wilhelm nie jest dowódcą, a wydaje mi się, że akurat kwestia dowodzenia armiami to chyba kwestia bardziej generałów, więc trzeba liczyć, że jakiś potencjalny generał naprawdę podejmie mądre decyzje. Jak widać, armia już została zebrana w Austrii, no i stamtąd wyruszyła i sobie maszeruje i chyba zamierza się ona połączyć z armią papieską chyba, tak, chyba z tymi żołnierzami, co siedzą sobie tutaj w Rzymie. Spoko, nie ma problemu. Ale czyżbym widział, że ja chyba jedną armię prowadzę? Rzeczywiście, ja też prowadzę jedną armię. No to powiedzmy, że ja może i tą armię prowadzę, ale chyba głównym dowódcą tutaj będzie chyba Matias, bo ten jest chyba lepszy rzeczywiście. Czyż naprawdę nie mam w ogóle dobrych dowódców na dworze? Marszałkowie gdzieś mi zniknęli, to w ogóle smutne. No to uznajmy, że ja może i tą armię prowadzę, ale jednak jestem takim tylko bocznym dowódcą, bo głównym będzie tutaj Matias. Tak jak w Crusaderze dwójce to było, że tam właśnie był ten dowódca środka, ale też dowódca lewy, prawy. A bardziej lewego skrzydła i prawego skrzydła. O, teraz ma to sens. Armia przeróżnych krzyżowców zebrała się już w Rzymie, ale z tego co widzę, to chyba jeszcze nie zamierzają wyruszyć właśnie na Jerozolimę, bo jeszcze czekają, aż tutaj domaszerują jeszcze inni żołnierze. No nic, trzeba dalej czekać.
O, widać, że już ruszyli, no to dobra. Weszli sobie na statki i teraz płyną. Pomimo, że do tej wojny dołączyła naprawdę spora ilość muzułmanów, praktycznie każdy jeden lord w Egipcie, to z racji, że Egipt niedawno został podbity, to każdy jeden ten lord jest bardzo słaby i praktycznie w ogóle nie ma wojska. No tak jak tutaj widzimy na przykład 400 żołnierzy, 400 żołnierzy, tutaj jest o 3. Więc generalnie jest bieda jak cholera u nich i wkład w tą wojnę będzie no trochę nijaki. A to oczywiście jest lepsze dla nas. Armia cesarska, jak widać, się tutaj zdesantowała, dostaliśmy cechę krzyżowca, to już w ogóle miło. No i co, tutaj walczymy z jakimiś randomami lokalnymi, prowadzimy oblężenia, generalnie jest miło. Ba, to nie są zwykłe oblężenia, myśmy się już wzięli osobiście tutaj za oblężenie Jerozolimy. No to to nie jest byle co. Można być pewnym tego, że Jerozolima na pewno upadnie, z tego powodu, że praktycznie tutaj trwają tylko dwa oblężenia, a reszta armii tylko wspomaga. Krucjata jest na naprawdę dobrym torze. Jerozolima upadła, a my prawdopodobnie mamy już właśnie pierwszorzędny wkład wojenny. Typowe. Padają teraz forty w Negev oraz w Gazie. A to sprawiło, że nagle szybko spadł mój wkład wojenny, przez co chyba mój beneficjent nie zostanie beneficjentem pierwszorzędnym. No chyba że zrobię coś jeszcze mądrego, co odmieni losy tej wojny. Ale do tego musiałbym osobiście tą armię poprowadzić i rzeczywiście wziąć się tutaj za robotę. To wyłączę automatyzację armii, zbiorę ją całą, która będzie już dowodzona oczywiście przez Wilhelma. Kontrolę nad armią ma Wilhelm, przez co prawowicie czuję, że rzeczywiście mogę tą armię teraz prowadzić, ale ja nie chcę tutaj prawowicie prowadzić armii, tylko pójść sobie na Kair i z kimkolwiek tutaj w ogóle zawalczyć. Chociaż widzę, że Emirat Ammanu ma armię na północy, więc chyba tam sobie wyruszę, by przynajmniej z kimkolwiek sobie zawalczyć. O, udało mi się przekonać wasala, żeby nie wchodził do frakcji przeciwko nam. Generalnie zbyt dużo czasu nie mamy, zanim się ta wojna skończy, chyba raptem tam ile? No, 5 miesięcy, więc mamy jeszcze chwilkę czasu, by szybko zdobyć jakiekolwiek punkty. Ale z tego co widzę, chyba mi się to nie uda, bo to już zaczęli bitwę, więc nabijemy sobie Warscore za bitwy. No cóż, najwidoczniej nie udało mi się po prostu tej wojny rozwiązać w mój przemyślany przeze mnie sposób. Szczególnie ta wojna tak szybko się rozwinęła, z racji na to, że udało się pojmać następcę tronu sułtanatu Al-Nizaridów, z tego powodu, że siostra sułtanki akurat tutaj sobie rządziła w Zugarze i dlatego tak ten szybko punkcik nam wleciał. No to nic, w takim razie szybka krucjata i do domu. No, tak też się stało, a królem Jerozolimy o dziwo i tak został Ansgar, nie wiedzieć dlaczego. No dziękuję, chociaż wydaje mi się, że chyba nie powinien zostać królem Jerozolimy, bo raczej pierwszorzędnego udziału to my tutaj nie mieliśmy. No niemniej cieszmy się, że mamy tutaj kolejnego króla krzyżowca z rodu Habsburgów i ten akurat według mnie już powinien się tutaj bardziej utrzymać. Maskarada we Francji trwa dalej, teraz rządzi nimi Niziołek. O, papież może dać nam jeszcze jeden przelew. Bardzo proszę i bardzo dziękuję. W dodatku jeszcze punkty, które posiadam, prawdopodobnie sobie wydam na pozyskanie terenów, a bardziej wpierw roszczeń do terenów, przez co teraz zyskujemy roszczenie do Górnej Burgundii. Świetnie, proszę teraz o zatwierdzenie przez papieża.
Dziękuję papieżu za zatwierdzenie. No i teraz mając tyle pieniędzy, to wpierw ładuję to wszystko w swoje ziemię. W takim razie po tej krucjacie nie zostaje mi nic innego, jak wykorzystać słabość Francuzów i ruszyć sobie prosto na Górną Burgundię. Może i Wilhelm z wychowania nie jest jakimś świetnym dowódcą, ale okazuje się, że spośród generalicji wszelakiej w moim tak jakby królestwie obecnym, no to nikogo lepszego nie ma, no to nic, po prostu musimy prowadzić armię jako Wilhelm. Nie zautomatyzuję tego w żadnym razie, nie. Udało się zająć już całe księstwo, które jest celem wojny i widzę, że całkiem przypadkiem napatoczyła się tu cała armia francuska, czyli całe 2000 żołnierzy, aż to jest smutne. No niemniej zamierzamy skorzystać z okazji i oczywiście Francuzów sobie w bitwie rozbić. Te równiny są całkiem przyjemne pod akurat rozniesienie armii francuskiej pod kopytami naszej kawalerii. No to cóż, w takim razie no zniknęli, no i to w sumie tyle ich było. Ciągnąłem sobie na dwór wielkiego, potężnego Polaka, który będzie akurat śmiałkiem i maruderem, ponieważ tworzymy dla niego specjalne wyróżnienie jako świetnego rycerza. Kruca Fuchs dość, kolejny syn się urodził. No niestety, przynajmniej jest dobry, to muszę uznać. Przynajmniej wygląda dobrze, ma dobre cechy, tego mu nie zabiorę. Arnulf niech się on zowie. Niczym gwóźdź do trumny jeszcze w takiej szybkiej bitewce przeciwko raptem tysiącowi Francuzów udało mi się złapać cesarza Franków. Wydaje mi się, że już wykorzystam to, nie będę chłopa dalej poniżać. Wymuszę swoje żądania i to tyle. Więc podbiliśmy to, co chcieliśmy i teraz rządzi tutaj sobie pani hrabina Berenger, która nie będzie hrabiną, a księżną, ponieważ tak naprawdę no, nie zamierzałem jej tak jakby odbierać tych terenów. O, teraz pięknie. Z powrotem księżna Berenger. Król Romanii stworzył swoją odnogę dynastii, czyli Buczekowie albo Buchekowie. No generalnie odłączyli się od Habsburgów szwajcarskich. Jestem trochę zdziwiony, ale naprawdę bardzo dobrze sobie radzi obecny król Jerozolimy, który ruszył od razu na podbój tutaj właśnie Albalki oraz broni się przed Amanem, który właśnie tą Albalkę również próbuje zdobyć. Więc naprawdę świetnie sobie radzą, ale taka połączona siła zakonów rycerskich oraz tych oddziałów specjalnych, które oczywiście dostaje król krzyżowców, no to naprawdę jest coś, z czym należy się liczyć. No ale to, co się dzieje akurat na Bliskim Wschodzie, mnie tam mniej obchodzi. Czas wrócić do rzeczy lokalnych. Otóż sytuacja wygląda w ten sposób, że na Bliskim Wschodzie zakończyła się wojna, więc moje oddziały są już w pełni spokojne. A ich spokój oznacza jedno. Jesteśmy zdolni teraz ruszyć przeciwko naszemu panu ziemskiemu. Tak jak niegdyś Folmar i Odbert przerzucali się tytułami cesarskimi, teraz to czas, by Wilhelm odzyskał swój tytuł cesarski. W takim razie czas wykorzystać zbudowaną przeze mnie frakcję, która jednak troszeczkę ludzi zebrała i wysuwamy żądania, aby obecny cesarz oddał mi tron. I czy cesarz Rudolf się na to zgodzi? A więc wojna! Nie zgodził się. No to w takim razie zbieramy naszą armię.
dokładnie pod jego stolicą i dokładnie na jego stolicę zamierzamy teraz wmaszerować. Oczywiście tą wojnę zaczynamy ze wsparciem kilku wasali i wydaje mi się, że chyba nie mogę wezwać do wojny mojego sojusznika. Nie mogę. Jest to według mnie głupiec. Skoro i tak walczymy przeciwko właśnie seniorowi, to co to za problem, naprawdę dołączyć. To powinni trochę zreworkować. Armia się już zebrała, no i z tego co widzę, no klasycznie to akurat król musi prowadzić armię. Jest to już dla nas coś pospolitego, że akurat król szwajcarski prowadzi armię. Jako że zbiera się armia imperialna, to wypadałoby ją zawczasu zaatakować, póki się jeszcze zbiera, i byśmy zebrali za to jeszcze trochę bonusików. Więc ładujemy się we wroga, póki jeszcze nie zdążył się on zebrać. No i generalnie wygląda to całkiem sprawnie, mamy plusy, jest przewaga po naszej stronie, mamy więcej przede wszystkim zbrojnych, bo nasz wróg ma znacznie więcej poborowych. Co tam się dzieje? Tymczasem trwa święta wojna o Medynę. Kto do cholery walczy o Medynę teraz? Kto tam się tak bawi? Widzę, że Ansgar przebudził w sobie wielkiego zdobywcę i naprawdę zamierza osiągnąć wiele. Na pewno... O kurde, jak to w ogóle śmiesznie tutaj wygląda. No niemniej on obudził w sobie wielkiego zdobywcę i naprawdę będzie próbował wiele osiągnąć. Szczególnie, że naprawdę ma najemników sporo, ma oddziałów specjalnych dużo i pewnie niedługo też sobie kupi jakiś zakon rycerski, który będzie po jego stronie stał. Po tym, jak się zakończy ta wojna przeciwko cesarzowi, to ja bardzo chętnie wyślę tam wojsko, ale już nie osobiście, nazwijmy to automatycznie, żeby pomogli tam właśnie w wojnę o zdobycie Medyny. Ale ogólnie to prawdziwie chcę to docenić, że naprawdę Ansgar był świetnym wyborem na króla krzyżowców, który siedzi sobie teraz w Jerozolimie. Moja córka się nowa urodziła, Walpurga. Świetne cechy, generalnie teraz tacy Habsburgowie są świetni, że same cechy są świetne. A to wszystko oczywiście mieszanej krwi Habsburgów i Habsburgów szwajcarskich. Trwają jednocześnie trzy oblężenia, padło północne baroństwo Hammelburg w ramach hrabstwa Würzburga, pada teraz sam Würzburg. Udało mi się nawet ukraść pewną książeczkę i widzę, że w ogóle złapałem tutaj swoją kuzynkę, która całkiem przypadkiem na tym dworze się znajdowała. Nie wiem, po co mi moja kuzynka w więzieniu, więc po prostu ją za wykup wypuszczę tak dla zasady. A teraz jedziemy dalej bić wojsko naszego oponenta. Teraz już go zaatakujemy w taki sposób, że będzie się on bronił, a jako że jego armia jest znacznie osłabiona, to wydaje mi się, że nawet może tutaj dojść do tak zwanego stack wipe'a. Chociaż widzę, że już dowódcy tego nie ma, teraz tutaj prowadzi armię cesarzewicz Baldarich, czyli syn cesarza, który sobie w Bambergu siedzi. No niemniej armia cesarska prawdopodobnie teraz całkowicie wyparowała, tak, kompletnie wyparowała, już jej nie ma nigdzie. Cesarz stracił armię, no teraz tak naprawdę zostało mi tylko zoblegać to, co, no cóż, jeszcze nie jest zoblegane. Padło baroństwo Mergentheim i teraz jeszcze idziemy sobie na Wildberg. Już zaraz pada fort właśnie w Wildbergu. W tym też momencie umarła moja rywalka, która po prostu sobie umarła ze starości, tudzież z chorób, tudzież z melancholii i tym podobnych, więc dwie radosne rzeczy w tym samym momencie, a my możemy w tym momencie już ogłosić zmianę cesarza i Wilhelm po raz kolejny siada na tronie. Bardzo mnie to cieszy. I co tam nowego pozyskaliśmy? Ach, po raz kolejny Kinderkron. I teraz już pragnę sobie armię zautomatyzować, więc teraz niech sobie sami tam lecą prosto na Medynę. Niech żyje cesarz niemiecki! Po raz kolejny przejmujemy władzę nad cesarstwem i po raz kolejny mamy zwierzchnictwo nad całą masą wasali. W ogóle teraz zauważyłem, że Czechami rządzi sobie normalnie Hedwiga, którą lepiej byłoby zabić tak swoją drogą, ale nie chcę tego robić. Zwiększę jej podatki. Ale co ważniejsze, ona jest z rogu Habsburg-Szwajc, a ja pamiętam, że przecież jej ojca Holmgera to obalono i sobie siedział tutaj normalnie w Bohemii. Ale z tego co ja tu widzę, to ta poprzednia królowa, czyli Cecylia, została również obalona i Hedwiga została wsadzona na tron. Czemu tak się to potoczyło, cholera wie. Wiem, że muszę zrobić jedną rzecz konkretną w tym momencie, czyli zabić Emerisia. Muszę zabić Emerisia, ponieważ jest on zaręczony w sposób normalny z Hedwigą, a nie można do tego dopuścić oczywiście, bo wtedy te tereny przestałyby być habsburskie. W takim razie musimy spróbować zamordować Emerisia i mieć pełną nadzieję, że na pewno nam się coś uda. O, Maćko na pewno tutaj pierwszy chętny dołączył do nas, kocha nas z pewnością, wielki chłop. Ale wypadałoby trochę przyspieszyć całą tą intrygę, więc dam sobie lepszych infiltratorów. Czyli tak, muszę komuś naprawdę ładnie zapłacić i to starczy. A tutaj rozbójnik też Jurgenowi, a damy mu malutką łapóweczkę i tyle. No. Jeszcze może świadka lepszego, żeby wstydu nie było w razie czego. Też hojna łapóweczka. No i generalnie super. Jest szansa, że Emerich padnie. Całkiem szybko oczywiście. Środki kryzysowe celem zabezpieczenia Habsburgów czeskich zostały teraz podjęte. Lata mijają, a święte Cesarstwo Rzymskie staje się coraz silniejsze. Również lata mijają i Cesarstwo Bizantyjskie próbuje odbudować potęgę wschodniego Cesarstwa Rzymskiego, gdyż jak widzimy, Egipt jest już pod ich kontrolą, większość Lewantu również, no może tylko oprócz Jerozolimy. Ale na tej podstawie widzimy, że rywalizacja pomiędzy tymi dwoma blokami może być coraz bardziej napięta. Ale pytanie, czy iskrą, która wyzwoli ten konflikt, będzie starcie o Węgry, o Chorwację, może o Alanię, a być może o Jerozolimę? Odpowiedź na to pytanie z pewnością znajdziemy w kolejnych odcinkach, bo ten jest już wystarczająco długi. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych. Cześć!